Marzenia o idealnie dopasowanej garderobie stają się rzeczywistością. Nasz zespół doświadczonych krawców oferuje usługi na najwyższym poziomie, dbając o każdy detal Twojej odzieży. Zajmujemy się zarówno przeróbkami ubrań, jak i szyciem na miarę. Tworzymy niepowtarzalne kreacje dopasowane do Twojego stylu i sylwetki. Jako jedni z nielicznych specjalizujemy się w przeróbkach sukien ślubnych, zapewniając profesjonalne wsparcie w najważniejszych chwilach Twojego życia. W naszym atelier panuje atmosfera elegancji i klasy, a każdy klient jest traktowany indywidualnie. Przyjdź do nas i poczuj, jak moda staje się sztuką. Pracownia krawiecka Iwona Solska, Katowice, ulica Jagiellońska szesnaście.